Rok, w którym zakończyliśmy duże inwestycje, jak teatr, jak właśnie obwodnica Maciejowej, czyli część obwodnicy południowej Jeleniej Góry, jak remont ratusza.
W 2019 roku wprowadzono także darmową komunikację, wymieniono tabor na niskoemisyjny, powstał dzienny dom seniora na Zabobrzu. Wybudowano rondo Goduszyńska-Lubańska, trasa czeska. Do użytku mieszkańców oddana została ulica Tabaki, zakończyła się przebudowa Łomnickiej i rozpoczęły się remonty kolejnych ulic.
Mamy wiele, wiele inwestycji, które się rozpoczęły i są w toku, jak chociażby ulica Krakowska, jak chociażby ulica Nadbrzeżna, którą też już od wielu lat mówiliśmy, że będzie robiona. W tym roku już ją robimy. Drogi rowerowe.
Powstały także nowe obiekty sportowe, m.in. wielofunkcyjne boisko w Jagniątkowie oraz boisko treningowe w Parku Sportowym Złotnicza.
Zadanie, na które oczekiwali sportowcy, oczekiwali piłkarze z Jeleniej Góry. Wielokrotnie też jako jeszcze zastępca prezydenta słyszałem, że dlaczego my musimy jeździć do Czech trenować, a nie moglibyśmy tutaj u nas w Jeleniej Górze. Jest to boisko, które jest z oświetleniem, jest z miejscami parkingowymi, ale co jest jeszcze istotne, jest to przede wszystkim całoroczne.
W 2019 roku rozpoczęła się także budowa przedszkola przy ulicy Kruszwickiej dla dzieci niepełnosprawnych. Po uzyskaniu pozwoleń na użytkowanie, czyli wraz z końcem lipca 2020 roku, do nowego budynku przeniesione zostaną przedszkole i szkoła podstawowa z ulicy Wolności. A jakie jeszcze zadania są zaplanowane na 2020 rok?
Przede wszystkim kontynuacja tych wszystkich zadań, które są w realizacji teraz. Chcemy rozpocząć budowę domu seniora w Sobieszowie. To też jest jeden z postulatów wyborczych, który był składany. Chcemy dokończyć te sprawy dotyczące chodników, czyli tam ulica Krośnieńska, ulica Zjednoczenia Narodowego. Chcę, żeby w końcu ulica Pod Chojnikiem w Sobieszowie została wyremontowana, bo to też jest od wielu, no przynajmniej od kilkunastu lat zgłaszany postulat. Ale najważniejsze zadania, które chcemy zrealizować, to są te zadania z budżetów finansowane dodatkowo z środkami Unii Europejskiej, czyli te wszystkie ulice Krakowska, Nadbrzeżna, Księdza Kostiala, Kamienne Schodki, Drzymały.
Po serwisie informacyjnym zapraszamy Państwa do wysłuchania całej rozmowy z prezydentem Jeleniej Góry dotyczącej miejskich inwestycji.